O! Czy można rozsiąść? O! Kicek Epix. Skądś kojarzę generalnie. Ty, to jest przecież konto. No rzeczywiście. I jak możemy zauważyć, portfel został doładowany, mi się wydaje. No rzeczywiście, jest 30 zł.
Trzy dychy.
I 45 groszy. Jeszcze może jakaś darmowa codzienna skrzyneczka.
Dawaj, dawaj, codzienną skrzynkę.
No, najpierw zobaczymy może co poleci wielmożnemu panu Epixowi.
Nie jestem robotem.
Ja jestem robo. O, niestety nie mogę. No ale ja myślę, że możemy na początek takie szukać takich małych profitów.
A co? Taką.
Nowa skrzynka Kometa.
Kometa? No, dawaj kometa.
Sprawdźmy, czy w ogóle coś jest tutaj opłacalnego.
Tylko o. No.
Jak za skrzynkę za 6 zł.
Za 5 zł. No to się opłaca.
Ja myślę, że no jakby wydropiły jakieś skinki w dobrym stanie, nawet jakby ten Guardian.
To no. Nawet jak ten wydropi, to i tak będzie git.
No to zawsze można coś z tego zrobić, mi się wydaje.
No.
No to nie, pierwszą możemy nawet razem kliknąć.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
3, 2, 1.
3. O kurwa, ale dzięki.
Ale poleciało.
O.
O!
O! Gdzie to będzie? 7 złotych profit!
7 zł, moi drodzy. Nie wiem, ja myślę, żeby ogólnie zrobić na początek coś takiego. Po prostu otworzył najpierw.
I potem dopiero sprawdź.
Tak, i potem najwyżej zrobilibyśmy coś z upgraderem, dlatego...
No. Dawaj. Open again.
Jeszcze raz?
No, dawaj. Jeszcze inną.
No dobra. No bo w sumie jak oddało raz, to odda może i drugi raz na tutaj Digielek.
Zobaczymy. Jak oddało to. O! No. No.
To jest...
Ajajaj.
No, ale ja myślę, nawet może być.
Dobra.
Dobra, poszukajmy czego.
No, ale chyba zmiana skrzyni, no.
Zostało nam jeszcze 18 zł na koncie. Znaczy, oczywiście to nie jest nasze konto.
Dawaj niżej.
Co tutaj mamy?
Tu nie będzie nic ciekawego, mi się wydaje.
No właśnie widzę, nie wiem, to, że dwie osoby trafiły jakiegoś kałaszka czy coś.
No ale to wiesz, to dwie osoby na...
No właśnie, a poza tym tutaj masz skrzynkę też za 6 zł, a no jednak masz 3 skiny, które masz dużą procent szans, tak, ale widzisz, masz te 10, ale to są stany po prostu.
No nie opłaca się. Ale to samo jest prawie. Nie oddają. No. No ale one nie oddają.
No, a jak coś nie oddaje, to po prostu nie oddaje.
To nie. <laughs> To nie.
<laughs> Najprościej można to ująć. Nie, mamy Toksiki, mamy Diablo. Ja pamiętam swego czasu, jak jeszcze siedziałem na Keydropie, to mocno byłem zajarzony na Diablo.
Dawaj Diablo lecimy. Dawaj Diablo.
I pamiętam, że byłem jedną z osób, której udało się wydropić tutaj
Jedno Diablo. Dobra, ona 6 zł kosztuje, dawaj.
tą memeczkę. Ale jak za 6 zł myślę, że na spokojnie. Ja otworzyłem tamtą, więc teraz Eri musi czynić honory.
Nawet niepełne. Poszło.
Mamy tutaj...
Ua. No. Takie.
Dobra, nie, nie oddaję, nie oddaję.
Nie, Diablo dzisiaj
Nie, nie oddaję.
niestety nie ma tej Amadeusza Ferrariego, dlatego nie możemy tą skrzynkę na razie nazwać Władcą Piekieł.
<laughs>
Tutaj jakieś Ice Blasty standardowo w Toksiku.
No ale to... No można jednego toksika. I tak mamy tego, to najwyżej sprzedamy tamto.
No właśnie, to najwyżej, o, ale czekaj.
Czekaj.
Nie no, w sumie wiesz co, jest większy procent szans na te dwie beretki.
Może się udać, no.
A widzę, że tutaj ludzie trafiali bardzo dużo P90.
Dwie beretki albo... Mhm.
Może będziemy pierwszymi ludźmi, którzy trafią, no, MK, ale to jest raczej tak zwany mokry sen.
Digle też trafiali. Ale to jest...
Także może z łokieta pomoże.
Łokcie.
Wiecie, zawsze to jakaś wbita z łokcia.
O, no,
Chociaż ten rewolwer.
o.
Ile on tam stoi? Ten rewolwer generalnie koło coś trójki, a to jednak złotówka.
Ile on będzie? To nie za trójka.
Ale to się potem przerobi, jeżeli chodzi o skinki. Zostało nam jeszcze 6,32. No to co? Kometa?
No dawaj, oddała to.
Skoro kometa oddała raz, jak kliknęliśmy we dwójkę, to teraz być może też odda kometka.
U. Ajajaj.
Nie jest to pewien, ile wart jest ten skin.
A, będziemy sprzedać tamte.
Field tested. I co my tu mamy? No mamy... Tych skinów bym się pozbył od tak zwanego strzała.
No.
I myślę, że co możemy? Cenę na pewno sobie możemy zmienić na, nie wiem, jakieś 4,50, może coś takiego.
Na razie na tyle nie ma nic ciekawego. O kurwa.
Nie, bo nie usunąłem tutaj tego. No myślę, że czeka jakieś balansy tutaj pozmieniać, triangle mody, te sprawy, rolki.
No, dawaj. <laughs>
Także
Kurwa, i wylosuję tu. Wylosuję tu. O! Jest?
dobra, coś tutaj mamy. Teraz bym się pozbył tego digielka może. Może na akurat nie za 6 zł, ale takie ofensywne 4,20.
4,20. 4, 2, co?
4, 4,20.
No.
No teraz ty, żeby nie było na mnie.
Nie, a przejedź mi, przejedź mi.
O. Ten gloczek jest fajny w sumie.
Ale przejebie to, przejebie to.
Jedź.
Nie, dobrze.
Dobrze, może na upgraderze nam coś posprzyja. Na razie łączna wartość tych skinów no nie przewyższa tego, co chcielibyśmy osiągnąć. Ale może jak zaczęliśmy tym gloczkiem, to może jeszcze dalej pociągniemy jego temat.
Dawaj takie teraz 5.
Na Glock.
No, to jest jakiś pomysł.
Dobra, coś tutaj poklikam, żeby oczywiście był fart. I myślę, że zostanie na tym, na spokojnie zostanie na tym gloczku.
Siądzie, siądzie.
Dobra, i
Sprawdź te wszystkie. No, jeszcze nie, jeszcze nie.
jeszcze troszkę brakuje, żebyśmy wyszli chociażby na to zero minimalne.
A to zero, no.
Został nam jeszcze ten banan nieruszony, ale ja myślę, że tego banana zostawimy sobie na koniec. Jako że wiadomo, że banan no to że coś drogiego, tutaj akurat banan no, jak też jest najdroższym skinem.
<laughs>
Ale 5,20 spróbujmy. Czy to na agencika, bo widziałem, że to jest fajny agencik, a z tego co grałem z Epixem chyba nie ma agencików na swoim głównym koncie.
No. Dawaj, poklikaj znowu.
O, właśnie, bym zapomniał.
Przejedź.
Na spokojnie powinno sobie przejść.
No, działa gdzieś tam.
I tak jest. Nie, myślę, że gdyby Epix chciał, to możemy sobie w sumie mu zostawić tego swata. Zostawić ci tego swata?
Jego, nie, jego tu nie ma.
No wytniesz to, kurwa.
A.
Debilu.
Dalej.
No, dalej robić.
Full.
W sumie 17 zł.
No 17. Kurwa, ej, tyle samo co było, ja pierdolę.
Nie wiem, co ja mogę teraz o tym myśleć. 17 zł.
Dawaj tego Glocka. Tego Glocka, tego.
Którego?
No.
Zostawić?
Nie, nie, właśnie go dawaj, a resztę zostaw.
No to dałem. Dobra, no to polecimy na razie tak.
Na razie.
Glocka na WPP.
To jest jakiś tam. Teraz ty.
Możesz spróbować. I teraz ja?
Teraz ty, no. <laughs> Kurwa. Dobra, teraz full.
Teraz musimy już lecieć za fulla.
A full, albo wszystko, albo nic.
Teraz już musimy lecieć na fulla. Ile by za to chciało? No jednak nie, trzeba.
Nie, nie, mało, mało.
To tyle tych zer tutaj nawaliło. Za 19.
A jak nie, to 8 zł.
Mamy tutaj. Nie wiem. Myślę, że jakiś Blood Tiger. Coś takiego.
Daj na chwilę. Daj na chwilę.
Nie.
Starszy brat
Kurwa, zajebałem kamerkę.
starszy brat przyszedł, muszę chyba kończyć.
<laughs>
Odznacz sobie skiny, nie wiem, co on właśnie zrobił, ale zrobił do...
O kurwa!
Dzięki ci, starszy bracie. Dzięki ci, starszy bracie.
Czekaj, czekajcie.
No,
Dobra. O kurwa.
jakby to... Nie wiem, co to robi, nie wiem, co to robi Flet. Ale generalnie moglibyśmy w sumie iść sobie otwierać dalej, ale...
<laughs> Ja bym dalej poleciał na upgrade, żeby na razie oddaję.
No to 23 zł.
Na razie oddaję, na razie oddaję.
Co my tutaj mamy? M4 jakaś ciekawa.
M4 albo te berety.
Jakaś M4. Nie no, myślę, że typowy Epix nie grałby beretami.
No w sumie to. Oto Epix. No.
No, Epix właśnie woli takie jakieś emeczki, jakieś takie sztuczki. Z paralizatorem i nie.
I chuj! Nas tu nie było, nas tu nie było.
Nas tu nie było. No co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że Epix się o tym nie dowie generalnie. Dlatego jedyne, co mogę zrobić póki co w tej sytuacji, to może odegrać jakiś taki sentymentalny hymn na początek, co zrobiliśmy.
Ej, chwila, co tu się odjebało? Czemu to jest przegrane?
Tak.
To tak było jak...
Gdzie moje pieniądze na Keydropie?
To tak było jak my.
Ale ci lepę daję.